W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, tak bardzo wierzę w Twoją przenajświętszą ofiarę na krzyżu. Wierzę, że Twój krzyż jest moją tarczą. Dzięki niemu nie grozi mi żadna krzywda. Ty jesteś moją siłą, moją największą nadzieją, źródłem najwspanialszej miłości. Dziękuję Ci za wszystko, co dla mnie zrobiłeś, za każdy dzień, który mogę spędzić z Tobą. Panie, mimo mojej głębokiej wiary, zdaję sobie sprawę ze słabości mego ludzkiego serca. Wiem, że czasem tak łatwo mi się zagubić, podążyć łatwiejszą drogą, którą proponuje mi szatan. Wybacz mi proszę moje wszystkie duchowe upadki. Przepraszam Cię za nie z całego serca i błagam o Twoją ochronę. Jezu, Ty najlepiej wiesz, czym zły potrafi kusić człowieka, czym kusi on mnie. Proszę, postaw przy mnie świętych aniołów, by strzegli mojej duszy. Byli moją podpowiedzią, ostrzeżeniem przed upadkiem. Błagam, niech święty Michał Archanioł obroni mnie swoją tarczą. Niech nie da do mnie dostępu siłom piekielnym i pomaga mi oczyszczać swoje życie z każdego grzechu. Bardzo pragnę żyć jak najbliżej Ciebie. Chryste, odrzucam wszystko, co proponuje mi zły. Odrzucam moje duchowe lenistwo, gniew, zazdrość, pychę i wszystko, co tak bardzo plami moją duszę. Wybieram chrześcijańską miłość, spokój, nadzieję i głęboką wiarę, z której wypływa wszystko, co dobre. Nie chcę podążać drogą złego, nie skręcę w nią, choćby wydawała się atrakcyjna. Wiem, że to wielka ułuda szatana. Wybieram drogę światłości, Ewangelii, która da mi prawdziwe szczęście na wieki. Proszę, czuwaj przy mnie na zawsze. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!